Siemanko wszystkim, z tej strony Tropco i witam w kolejnym odcinku Farminga dwadzieścia dwa. Dzisiaj zajmiemy się żniwami pszenicy. No, header już sobie wywiozłem, e, tam pod pole, przygotowałem sobie przyczepę. Czas odpalić naszego kochanego John Deere'a. Jeszcze się przyjrzymy, jak sobie rzepaczek rośnie. A rośnie naprawdę pięknie. Więc dobra. Wsiadamy do Monstrum i lecimy. Pole. Dobra. Sobie go mogę rozłożyć. I okej. Teraz odpowiednio wykręcić. Podpięte wszystko. Tym John Deere'em sobie mogę zjechać na łąkę. I pierwsze koszenie pszenicy kombajnem. Także zapowiada się całkiem fajna praca. Gdyż jak dobrze wiecie, ja uwielbiam ten kombajn. Na początku sobie zrobię dwa poprzeczniaczki tutaj, żeby się potem jakoś łatwo manewrowało. Pojadę tam, zrobię poprzeczniaczki na nowo. Dobra, mogę się kręcić. I super.
Lubię robić żniwa pszenicy, bo kurczę, potem sobie jeszcze mogę słomę sprasować, e, a oprócz tego często sypię, więc fajne podjeżdżanie z przyczepą jest pod to. Okej, niech wysypie słomę i możemy jechać. Pojeździmy sobie trochę kamery wewnętrznej. O, zbiornik widać, ile jest nasypane dokładnie. Możemy sobie to fajnie poobserwować. No i naprawdę szerokość tego headera już prezentuje się idealnie wprost. Także mega się cieszę. Dobra, poczekamy sobie, aż wysypie i lecimy. I zastanawiam się, czy, tej, czy tą słomę prasować w bele, czy w kostki. Bo kurczę, nie wiem. Mam zagwozdkę teraz. Kostki są łatwiejsze do ułożenia i co najważniejsze, e, bardziej takie cywilizowane właśnie do układania. Dobra, jeszcze raz sobie nakręcę.
Z kolei tu będzie wychodzić kostka za kostką normalnie. Ech. No cóż. Widocznie tak musi być. I teraz sobie możemy normalnie już manewrować. pięćdziesiąt osiem procent zapełnienia zbiornika. Także zaraz przyjdzie czas wysypywania. Ja nie wiem, jak ja tym dojcem to robiłem, kurde. Strasznie długo to zajmowało, a tym to idzie błyskawicznie. Tam jeszcze jest dalej pole pszenicy. Ale widzę, że jakoś rewelacyjnie to nie sypie. Niestety. No ale cóż, taki widocznie mamy sezon. E, słomy na pewno mm, sporo pójdzie dla krów, ale też sporo sprzedam chyba tej słomy. Także myślę, że powinniśmy mieć na koncie coś koło trzystu tysięcy po sprzedażach. Także chyba jak najbardziej okej pieniądze.
Bardzo ładnie to pole wygląda teraz. Strasznie mi się podoba. Tam to też jest niczego sobie. A kurde, i to chyba będą ostatnie siewy tym ze, tymi e, siewnikami, które mam. Bo to jest niemożliwe, ile to czasu zajmie teraz. Właściwie łąki odpadają jeszcze. Ale kurde, i tak to ile zajmie czasu. Dobra, niech się słoma wysypie. Jazda do tyłu. Otworzymy sobie rurę. Dobra. Wsiądziemy do ciągnika i lecimy wysypać. No i niecałe pół przyczepy z tego jest jednego zbiornika, także bardzo wydajna maszyna. Zresztą przyczepa też niczego sobie. Naprawdę daje radę. Dobra, i lecimy dalej. Chociaż myślę, że może belki bym to sobie jakoś porobił. Ułożę z tego stóg. No i będziemy sobie belkami to jakoś zbierać. Znaczy karmić krowy.
No i fajnie. Jest potężny kombajn. Dobra. Kolejne. Kolejny przejaździk. I chyba ca-, w cały odcinek się uda wymucić to pole. Także byłbym zadowolony, jakby to wszystko zostało na wizji zrobione. Mam nadzieję, że tak będzie. O, jeszcze ze cztery pięć przejazdów chyba. Także fajno. Czyli ponad, tak, ponad przyczepa taka duża z tego pola będzie. To bardzo fajnie. Takie coś mi się podoba.
pięć tysięcy litrów już. Wiadomo, jaki, jakiegoś dużego szału przy sprzedaży plonów nie będzie, ale lepszy rydz niż nic. Teraz będziemy robić y, we wrześniu albo październiku trawę na kiszonkę. A z tego już powinno być, tego to, to już powinno fajnie sypnąć. Jeszcze na przyszłe sezony zostawimy łączki w tym miejscu, co mamy. A potem to sobie jakoś pozmieniamy, żeby to wyglądało fajnie. Myślę, że łąka też w tym miejscu byłaby ok. Jedna duża. Także spoko jest. No i naprawdę na bogato, na bogato teraz wygląda to wszystko. Konkretny sprzęcior do mucenia. Konkretna przyczepa. Jeszcze brakuje jakiegoś konkretnego, dużego ciągnika. Ale to myślę, że kwestia jednego, dwóch sezonów. No bo wraz z nowym siewnikiem trzeba będzie niestety kupić, albo stety, nowy ciągnik. I to dosyć mocny, żeby to było wydajniejsze wszystko. Zresztą zależy też, jak będzie wyglądała nasza sytuacja finansowa po sezonie. Czyli jakoś, to tak liczę, w lutym. W zależności, kiedy kiszonka będzie miała największa, największą cenę. Dobra. Próbujemy zrobić to w taki sposób.
No i okej. Możemy już sobie rozłożyć rurę wyładowczą i zaraz będziemy sypać. pięćdziesiąt pięć procent. Ojejku, to więcej niż się spodziewałem. Oj, Massey ma ciężko. Ale to dobrze. Znaczy, że będzie dużo pszenicy. To całość idzie na handel oczywiście. Pasowałoby też zacząć jakieś biznesy. A żeby zacząć biznesy, e, produkcja. Fabryki. No i tak. Na pewno piekarnię byśmy sobie zaczęli w niedługim czasie. No to muszę miejsce kupić, żeby ten biznes postawić, że tak to ujmę. Czyli jedno takie pole będzie przeznaczone właśnie na, na biznes związany z piekarnią. Także myślę, że to będzie spoko. Rozłożymy, żeby nam nie, nie robiło, jak się to nazywa? Włączymy pokos słomy po prostu. Tutaj takiego wąskiego paska nie chcę. No i cóż, to by było na tyle w tym odcinku. Także dziękuję, że byliście ze mną. Zapraszam do kolejnego. Na razie, trzymajcie się. Cześć.